Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was first looka z kolekcji Lotniskowy Szyk. Powiem Wam, że on mi się bardzo ogólnie spodobał, jak został ogłoszony i stwierdziłam, że w sumie go kupię, skoro mnie tak interesuje i zobaczymy, czy rzeczywiście warto, wiecie, go kupić, czy może jednak sobie odpuścić. Yy, więc tak, tutaj jak wchodzimy, to od razu się pojawia tutaj taka, to jest takie zdjątka dwa i tutaj mamy napisane mieszaj i dopasowuj. Ubierz się na każdą okazję, wybierając spośród półformalnych i codziennych elementów. Blazery, płaszcze, kurtki, kardigany świetnie pasują do luźnych spódnic, dresów, spodni, trampków czy szpilek. Lekkość i zwiewność. Duże fasony łączą się ze zwiewnymi tkaninami, dając efekt kontrastu. Odnajdź komfort w workowatych stylizacjach i nienachalnych detalach, tak jak w przypadku spodni z wysokim stanem i na wpół włożonej w nie koszuli. Powiem Wam, że naprawdę no, jestem podekscytowana tym, co zobaczę, bo wiecie, no niby jest zdjęcia tam na Originie, ale zawsze się staram jakoś tak, wiecie, już nie pamiętać za bardzo. Tak przejrzałam i tak mówię, o fajnie, fajnie, ale chcę zobaczyć, wiecie, jak to w grze, czy w ogóle będę to tak wykorzystywać, czy jednak raczej sobie będę odpuszczać, więc chodźmy już do kasa. Jestem już w kasie i sobie obejrzmy, co my tu mamy. Także zaczynamy od pań. I tak, pierwsza rzecz to mamy taką jakby marynarkę, taką połowiczną, to jest takie, wiecie, modre, takie właśnie komplety. Oczywiście mamy w różnych kolorach. Z tyłu wygląda tak zwyczajnie. Dobra, mamy, u, mamy nawet kratę. Takie powiem, mam taki, wiecie, taki official praca, że tak powiem. Wiecie, biuro, coś takiego, chociaż w tych jasnych kolorach mi się też bardzo ym, podoba po prostu. O, mamy bluzę. Ale fajna bluza. Uhuhu. Ojejciu, świetna. Uwielbiam. Wiecie, taka oversize, ojejciu. Super mi się podoba, w sensie, wiecie, taka wygodna, takie, wiecie, leniuchowanie simów jakiś weekend albo coś takiego, mi się wydaje, że spoczko. I też w fajnych kolorach jest. Także nice. Okej, tutaj mam taką marynarkę z golfem. Ej, ona też mi się podoba. Mm, tutaj też jakieś nudziakowe, takie o bardziej, że tak powiem, stonowane kolory. A tutaj ten róż jest jedynie taki, no i ten błękitny. I tutaj też mamy w kratę. No okej, takie oficjalne. No i tu, no to, to już nie jest taki mój styl. Także no raczej tego nie będę używać, muszę przyznać, bo jakoś za bardzo nie przypadam, ale wiecie, jak mi się spodoba, to mi się wydaje, że będzie zadowolony, bo są osoby, które tak chodzą ubrane, także mi się wydaje, że będą naprawdę zadowolone. Ale chodźmy teraz na całe ciało i mamy dwa. Yy, więc tak, pierwszy mamy coś takiego i powiem Wam, że mam Tak, sama nie wiem, co o nim myśleć. W sensie z jednej strony mi się podoba, a z drugiej strony coś mi tu nie gra. Ogólnie jakby cały zamysł mi się podoba takiego stroju, tylko wiecie co, tutaj to mi przeszkadza ogólnie, te takie jakby, te takie opaski tutaj na tych rękach, wiem, że chodzi o to, żeby wiecie, kształt dać tym simom jakby, ale no, to mi się nie podoba. Ogólnie tak zamysł mi się podoba tak dotąd, może gdyby był, wiecie co, bardziej spodnie po prostu, wiecie, jakieś zwykłe dżinsy, rurki, coś takiego bardziej obcisłe, to mi się wydaje, że to by mogło lepiej wyglądać. Także no, tak, nie? No i też mamy różne kolory i tutaj jest takie bardziej stonowane, bym powiedziała, wszystko, wiecie, takie brązy, szare, no i ten niebieski gdzieś tam się rzuci i taki delikatny różowy, pudrowy. I teraz mamy kolejny, no ten to tak, powiem wam tak, o, dotąd mi się podoba ta góra jakby, nie? A w dół to już w ogóle mi się nie podoba, w sensie krój tej spódnicy jest taki ych. Ale zobaczmy sobie dalej. No oczywiście tutaj różne kolorki, w sensie ta gama kolorystyczna jest taka sama. O, tu mamy fiolecik. O, fiolecik mi się bardzo podoba. O, czarny oczywiście też musiał być, biały. Ej, no. No mówię wam, tak do połowy <laughs> byłoby okej. Ale wejdźmy sobie do, których mamy dosyć sporo. Także tak, pierwsze te spodnie, gdzie ogólnie mi się podobają, w sensie rozumiem zaraz, bo te szerokie wide legi są teraz popularne, ale ten dół jest brzydko zrobiony. W sensie tutaj jakby się, wiecie, troszkę gnieci, gdyby tak mieli, powiem wam, takie proste zostawić, to może by wyglądało lepiej, ale no, no sama nie wiem. Może gdzieś tam ich użyję, no ciężko mi powiedzieć, ale no tak średnio, nie? Teraz mam spódniczkę. Okej, w sensie... Mm, tak powiem wam, o, tak to jest niby fajne, ale ta długość... Jakoś coś mi tutaj nie gra, ale zobaczmy może inny kolor. Uuu, ostro. Okej, tu mamy jakieś szare, zielone, brązowy, różowy, niebieski, no i fiolecik. Ten niebieski mi się podoba ogólnie. Dobra. O, tutaj mamy osobno tą spódniczkę. A to nie jest taka sama, troszkę inna, taka plisowana. Hmm. No nie wiem. Powiem wam, nie wiem, co myślicie. Dobra, piszcie w komentarzach oczywiście, co myślicie o tym pakiecie, pakiecie, o tej kolekcji, jeśli ją macie, a jeśli nie i oglądacie u mnie po raz pierwszy, to też piszcie, bo jestem ciekawa waszych opinii na ten temat. Hmm, ta granatowa jest spoko. W sensie kolor mi się podoba, ale wzór, dresy. O, to jest coś, na co czekałam. Nie no, spoko. W sensie dresy zawsze się tam gdzieś, wiecie, simom przydadzą, <laughs> także nie ma mi się wydaje tutaj co w ogóle, wiecie, mówić, aczkolwiek gdyby był może troszkę wyższy, byłby jeszcze y, fajniejszy. No i mamy spodnie jedne, jakieś takie też widzę, późniejsze jakieś biodrówki, gdzie ja za biodrówkami wam nie przepadam i raczej nie użyję, ale wiecie, nigdy nie wiadomo, bo ja czasami tworzę też sim, którzy staram się, żeby nie byli w moim stylu, żeby właśnie troszkę, wiecie, inne stroje im dawać, także no takie średnie. Dodatkowo nic nie mamy i mamy trzy pary butów.
Zdejmę jej tutaj górę, żeby było ładnie widać. Dobra, tutaj to mamy jakieś takie po prostu adidaski w różnych kolorach. No, no spoko, takie trampki jak trampki, także na pewno się gdzieś tam je wynosi. I kolejne, o to już są takie cięższe, ej, ale mi się nie podobają, w sensie z, z przodu wyglądają lepiej niż z boku. Z boku są dla mnie obrzydliwe, w sensie mi się ogólnie takie podeszwy nie podobają, także pewnie to też ma z tym dużo wspólnego. Ale ech, jakieś takie no... Mm. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, tu mamy takie botki, gdzie też trochę je popsuli, w sensie nie mogli tutaj jakoś ładniej tego jakby... O, teraz już lepiej wygląda, jak ma taką wąższą stópkę, nie? Mm. W ogóle w, w realu mam podobne, <laughs> także te mi się nawet podobają, jak to zmniejszyłam jej troszkę stópkę, nie? Także o, takie i mi się podobają już, także to jest git, no. Także buty to są chyba najlepsze, nie? Jeśli chodzi o te rzeczy, no tutaj ta bluza to zdecydowanie yy, wygrywaj ten zestaw, nie? Taki widzicie, luźny. No, piękne. Dobra, chodźmy teraz do facetów. Zobaczmy, co tam faceci mają. Jak zwykle mniej, ale no to już z tym się pogodziliśmy chyba. Dobra, tu mamy jakiś taki sweterek, gdzie no raczej powiem wam, żebym nie dawała swoim simom, chyba że starszym. To mi tak bardziej właśnie do nich pasuje, chociaż w sumie w tych kolorach jasnych to nawet spoko. Ale te to zdecydowanie takie z dziadkiem mi się kojarzą po prostu. Uuu, taka marynarko bluza w jednym. Ej, to mi się spodoba. To jest spoko. No. No. No, no te to już takie średnie, nie? Ale ogólnie ta podstawa nie jest zła. Dobra. Uuu, jaka puchowa kurtka fajna. Ej, podoba mi się to. O kurde. Nie myślałam, że takie cudo to będzie. Ej, naprawdę, podoba mi się to. Pomimo, że do tej pory ta męska kolekcja mi się bardziej podoba niż damska. W sensie część tej kolekcji. A, a tu co się podziało? Mhm. Powiem wam tak, gdyby tego tutaj nie było, tego, tego tutaj jakby pasku, tego materiału i pasku, to by było ładniejsze. O wiele. W sensie tutaj na przykład te opaski mi tak już nie przeszkadzają jak w tym damskim, nie? No, jakoś te, to takie średnie, nie? Takie... Hmm, miał, miało potencjał. <laughs> Dobra, i tutaj mamy następne rzeczy. Okej, taki luźniejszy set. Ej, a powiem wam, że też mi się podoba. Matko, cieszę się, że w końcu męskie simy będą miały co ubierać, nie? W sensie...
No to to takie, taki drwal. <laughs> No ale ogólnie okej, no i tutaj też mamy takie spodnie, które no są takie średniawe. U, to są nam spoko. Czekajcie, zdejmę buty na chwilę. Ej, spodnie też są spoko. No, no bardzo też mają spódniczkę. Widzę, są dresy i też mamy takie spodnie. Że fajnie, że dodali w ogóle spódniczkę jakby do męskiej od razu, także tak, wiecie, taki ukłon. Okej, dodatków nie mamy, ale mamy obuwie i mamy te dwie same pary, co u kobietek, czyli te, które mi się nie podobają, te, które w miarę są, a te, które mi się nie podobają. O, także uff, średnio. Dobra, więc to by było wszystko z tej kolekcji i tutaj może już takie moje podsumowanie. Oczywiście przede wszystkim kolekcje są mm, sprecyzowane dla niektórych osób. To nie jest tak, że wiecie, każda kolekcja Wam się na pewno na sto procent spodoba, bo one są po prostu kierowane do różnych yy, typów graczy, do różnych ich upodobań. Także tutaj czy warto kupić, czy nie, to przede wszystkim się warto skupić na tym, czy Wam zależy, żeby mieć te rzeczy, czy nie. Także tutaj jest, czy Wam się podoba taki styl, czy nie za bardzo. To jest pierwsze pytanie. I powiem Wam, że ogólnie tutaj ta męska część tej kolekcji mi się o wiele bardziej podoba niż damska. Także <laughs> tego się, powiem Wam, nie spodziewałam, bo myślałam, że będzie na odwrót. Ale powiem Wam, że było w miarę, no w miarę okej. I czy ja ją polecam? Powiem Wam tak, za dwadzieścia pięć złotych no to będzie to tutaj może połowę wynoszę, także no tak średnio bym powiedziała, nie? I tak powiem Wam, że ciężko mi w tym momencie powiedzieć, czy Wam polecam tą kolekcję, czy nie, ponieważ wiecie, na przykład dla mnie ona jest okej i powiem Wam, że nie żałuję aż tak bardzo, że ją kupiłam, że tak powiem, że mi tak, wiecie, w stu procentach nie trafiła w gusta, ale mogło być parę rzeczy innych, trochę zmienionych, które bym też wykorzystała, także wiecie, ona dla mnie jest w porządku i ja bym ją tak polecała już tutaj stricte się opierając na tym, co Wy lubicie. Ogólnie dla mnie i dla, tak jak mówiłam, rzeczy, które mi się podobają, jeśli komuś z Was się też podobają, to mi się wydaje, że będziecie zadowoleni, a jeśli ktoś z Was nie lubi właśnie takiego bardziej, bym powiedziała, oversize'u i takiego, no takiego troszkę jakby, no, głównie tutaj jest oversize, to mi się wydaje, że to nie będzie kolekcja dla Was, nie? No tak, no, no popatrząc na to, no to wiecie, tu jest typowo oversize, tutaj nie ma raczej takich rzeczy, no fakt, tutaj u kobietek to są najbardziej obcisłe, no i to nie. I takich mi się wydaje, że też takich, takiego stylu troszkę eleganckiego, ale taki trochę casual elegancki, nie? To mi się wydaje, że to nie jest też kolekcja dla Was, jeśli tego nie lubicie. Nie, ale na przykład no widzicie sami, no doły, doły to są okropne u kobietek, nie? Także mi się nie podobają, nie? Ale jeśli ktoś z Was lubi bardziej oversize, to mi się wydaje, że naprawdę ta kolekcja Wam się spodoba, także piszcie koniecznie, co Wy sądzicie o tej kolekcji, czy Wam się więcej podoba, czy nie, czy się skusicie, czy nie, czy czekacie może kiedyś gdzieś będą jakieś promki, bo no na razie nie było żadnej na kolekcję. Także jestem ciekawa Waszych opinii i co Wam bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, do odwiedzenia mojego Twittera i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!